Witam Was serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestuję i zaprezentuję mini orbitrek. Kupując maszynę w sklepie internetowym nie było o niej zbyt dużo informacji, jeśli chodzi o specyfikację. Pełną nazwę zobaczycie za chwilkę w tle. Mamy dość małe koło zamachowe, nieznanej wagi. Waga produktu trzynaście kilogramów. Maksymalna nośność, jaką podaje producent, wynosi sto kilogramów. Manualna regulacja obciążenia. Dość mały wyświetlacz z podstawowymi funkcjami, czas, dystans, spalone kalorie. Długość kroku dwadzieścia pięć centymetrów, rozstaw między stopami dziewiętnaście centymetrów. Długość orbitreka wynosi sześćdziesiąt trzy centymetry, wysokość dwadzieścia cztery centymetry, natomiast najszerszy punkt znajduje się na tylnym stabilizatorze i wynosi pięćdziesiąt centymetrów. Zaprezentuję Wam zaraz, jak osoba o moim wzroście sto osiemdziesiąt siedem centymetrów i wadze dziewięćdziesiąt pięć kilogramów będzie wyglądała na tej wspaniałej maszynie. Według producenta można trenować stojąc oraz siedząc. Za chwilkę to wszystko zobaczycie. Za chwilkę wchodzę na maszynę, lecę na żywioł, nie będzie żadnych cięć. Pamiętajcie o tym, najlepiej ustawić sobie maszynę gdzieś blisko ściany. Wchodzimy na tą płozę, która jest niżej. Czemu blisko ściany? Żebyście mieli się o co oprzeć, bo powiem Wam tak, zawiozłem ten rowerek swojemu tacie. On pierwszy raz wchodził na tą płozę, która jest wyżej i prawie mi się wywalił, a ma problemy z plecami i zaraz by mu tam jakieś dyski powypadały. Wchodzimy na tą płozę, która jest niżej. Najlepiej trzymamy się ściany albo swojego partnera. Sylwetka wyprostowana. No i tak, długość kroku, no jest takie drobienie jak gejsza, rozstaw między stopami dziewiętnaście centymetrów. Tutaj uważam, że jest naprawdę przyzwoicie. Sama praca tego systemu, nazwijmy to magnetycznego, nie ma się tutaj do czego przyczepić. W miarę to pracuje cicho, płynnie, no czuć takie delikatne wpadanie w ten dołek, kwestia na pewno przyzwyczajenia. No i tak naprawdę nie wiem, czy na tym jakoś tam mocno można się zmęczyć. Na pewno fajnie tutaj sobie e, można pokombinować, jeżeli chodzi o, e, o trening. Nie wiem, gdzieś tam sobie, zobaczcie, tak niżej schodzić, wyżej, przechylać się bardziej do przodu albo do tyłu, także tutaj chyba głównie pracuje ta stabilizacja. Za chwilkę jeszcze zwiększę to obciążenie na maksimum. Zobaczymy.
Dobra. Chyba jest maksimum, zaraz to urwę chyba. Dobra. No i tak, ustawiając ten opór na maksimum, no coś mi tutaj przeskakuje. Powiem Wam, że ten komfort treningu jest wtedy dramatyczny. Nie można wykonać pełnego ruchu, bo wpadamy jakby w ten dołek, także pod tym względem ustawiając opór na maksimum, uważam, że trenować się po prostu nie da. Za chwilkę przysunę fotel, zobaczycie moją ulubioną pozycję na tym orbitreku. Jestem przekonany, że to jest ulubiona pozycja większości osób, które chcą schudnąć, chcą poćwiczyć. Brakuje paczki chipsów, puszki piwa, pada do konsoli, żeby można było sobie potrenować na przykład FIFA. A tak na poważnie, zwróćcie uwagę, orbitrek mam ustawiony jakby frontem do siebie i w tej pozycji naprawdę może on zastąpić na przykład rower poziomy. Na pewno fajniej się tutaj trenuje niż na mini rowerkach stacjonarnych, które wcześniej testowałem, możecie do tego wrócić. Pracuje wszystko płynnie, cichutko, te rolki nie są mocno obciążone, można się przespać. Także naprawdę pod tym względem wygląda to rewelacyjnie. Przyjmę teraz pozycję na takim fotelu biurowym, także siedzę wyżej. Orbitreczek również frontem do mnie ustawiony. Wyobrażam sobie, że siedzę przed biurkiem, wykonuję jakąś bardzo ważną pracę, na przykład odpisuję Wam na komentarze. I jest bajka, powiem Wam, nie ma się tutaj do czego przyczepić. Mógłbym sobie spokojnie pracować i tak trenować, rozmawiać przez telefon. Nie mam się tutaj do czego przyczepić.
Ustawiłem teraz aparat około sześćdziesięciu centymetrów od orbitreka. On zaczął mi delikatnie hałasować, coś tam w kole puka po około pewnie piętnastu minutach testu, bo, albo i dwudziestu, bo wczoraj też go testowałem. Także za chwilkę na niego wchodzę, zobaczycie, jak on będzie pracował, jakie dźwięki z siebie wydobywał podczas treningu. Jeżeli macie go u siebie, piszcie proszę w komentarzach, czy również tak pracuje. Dobra, wchodzę na niego.
O, i teraz jest w miarę cicho. Powiem Wam tak, on raz pracuje głośniej, coś tam delikatnie puka na kole, raz ciszej. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze po kilku dniach. Także teraz jest ok. Przestanę gadać, a wy się wsłuchajcie, proszę. Ok, uważam, że na tą chwilę tragedii nie ma.
Lecimy teraz z jakością wykonania, bo nie ukrywam, czas nas goni. Wykonane jest to wszystko naprawdę przyzwoicie, jak za te pieniądze. O, tej marki jest Orbitrek. Tylny stabilizator, podstopki. A, pewnie się chcecie zapytać, co to jest. To jest, ja to nazywam smalec, to jest coś w stylu takiego smaru silikonowego, żebyście mogli sobie posmarować ten element tej blachy, po której pracuje ta rolka. Jeżeli on zacznie Wam troszeczkę poskrzypy, poskrzypywać, poskrzypiwać, jeżeli on zacznie hałasować, to wtedy możecie to nasmarować. Ogólnie chyba od początku się powinno to smarować. Także załóżmy, że to smarujemy od samego początku i wtedy Orbitrek pracuje ciszej. Dobra, lecimy dalej. Tutaj jest regulacja obciążenia, tak jak mówiłem, widzieliście to stojąc na maszynie, ustawiając na maksimum, nie jestem w stanie ogólnie trenować. Wyświetlacz niezbyt duży, w miarę czytelny. Tyle jeżeli chodzi o jakość wykonania. Uważam, że jak za te pieniądze wypada to przyzwoicie. Przejdźmy do podsumowania dzisiejszego odcinka. Fabrycznie nowy mini orbitrek kupiłem za dwieście pięćdziesiąt złotych. Uważam, że podczas tej pozycji siedzącej sprawdza się. Jeśli chodzi o tą pozycję stojącą, raczej tego urządzenia bym nie wybrał. Wolałbym zainwestować w stepper albo standardowy orbitrek. Przygotowałem dla Was małą niespodziankę. Jeżeli w komentarzu napiszecie mini orbitrek, równo za tydzień wylosuję osobę i wyślę tą wspaniałą maszynę właśnie do Ciebie. Pamiętajcie o tym, że nie musicie subskrybować kanału, nie musicie dawać łapek w górę. Dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.